P L P P L Gameplay Gaming i to jest nowa, nowa seria Skywars. Miało podobno nie być nowych serii, prawda? Nie, ale jest, no. No jest. I tutaj mamy yy, serwer Skywars. Tak, o, o co chodzi w Skywars? To ma, są tu wyspy, yy, Skyblock, tak jakby. I musimy wyeliminować wszystkich gra, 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 graczy. Graczy. Tak. Logiczne, logiczne, proste, proste. Ja tutaj mam V I P a na tym serwie, możecie zauważyć. Napiszę, że nagrywam. Okej. Okay. I lecimy. Chodź, psiu, przewada. Ho! Ja tu mam V I P a, mogę sobie wziąć to. I będzie nam łatwiej. Hmm. Mamy tu jakąś klasę, klasę, mapę z dżunglą. Tu są skrzynki i w nich możemy znaleźć często enchantowane rzeczy. Tak, tą serię by, będzie mi się wydawała, że ją będę naj, najlepiej mi się nagrywało. Będzie mi się ją naj, najlepiej nagrywało. Dobra. Tutaj bierzemy tak, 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 tak. Okej. Idziemy na dół. I... Dobrze. Jest spaczka. Tu. Okej, spadamy na dół. Łos, po! Łos! I to na fail! Kurde. Ktoś miał też enderło, enderłową perłę. Chciałem powiedzieć. Ender perłę. I... Nie, nie nowa mapka. Bo dodali nową mapę, dopiero w, wszedłem na serwer, bo był restart niedawno. I P te, I P tego serwera to play kropka squarelife kropka p l. Dam wam to, dam wam to I P. Tutaj mamy y, po prawej stronie y, monety, ile graczy jest online i zabójstwa nasze. Ja mam trzysta monet, sporo. O, Kacki zero zero siedem zakupił rangę V I P na okres czterech dni. Gratulujemy. No a co gratulujemy? Okej, tutaj idziemy, tutaj hop, hop, tutaj mamy. O. Mm, słabo. Bierzemy to i zobaczymy, czy ktoś inny może coś ma. Yy, kogoś tam podwalimy, niby nic nie robimy. Nie, bo nic. A jednak tam, tam. Niby nic nie robimy. <laughs> Hej! Cześć, spadasz, ziomuś. Dobra. No i plus siedem monet, czyli mamy teraz trzysta siedem. On nic nie brał. Bodajże. Huh. Ale możemy... Nie, brał, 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 brał. Mhm. Ale możemy się dostać na jego wysepkę. Yy, jest nasz. Się dostaniemy na jego, jak już zaczynał budować. Tak słodko mu przerwaliśmy. Się dostaniemy i zobaczymy, co on tam miał w środku. Jestem bardzo ciekaw.
Jeśli coś żalowe, to on jest żalowy, dobra. To samo co my praktycznie. Kurwa! Nie, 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 nie. Jest, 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 dobrze, dobrze, tak. O to chodzi. No. Okej, okej, okej. Mm. Musiałam poinformować mamę, że nagrywam, więc wyłączyłem mikrofon. Tak. Musiałam poinformować, bo by do mnie zapewne coś krzyczała. Zapewne. Mm, tam już się ktoś do nas buduje, a my jesteśmy na to przygotowani. Aha. Jesteśmy tak. Dobra, tutaj ktoś miał chyba erłę, erłę kresu, chciałem powiedzieć. Perłę kresu. Szczęśliwie tutaj wygraliśmy to. To, to starcie. Tam już zaraz ktoś się do nas wpierniczy, czy uciekamy? Zaraz będzie, a jak będzie, to będzie źle. No, tutaj mamy a skillofa, na, nasz kilof szczęścia, tak mogę powiedzieć. No. Idziemy na górę. Go, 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 go. Gdzie tu? A, zapomniałem, dobra. To nie ta mapa. Okej, tutaj się przez kominki dostają jak święte Mikołaje. Aha. Przez kominki tutaj się gracze dostają jak święte Mikołaje, tak! Uhu! No, w ogóle niedługo święto, ojej! Oj, kurwa! To jest, to jest, to jest. Gdzie, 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 gdzie? Mhm. Słyszałem coś. Ja na pewno coś słyszałem. Mhm. Co? Zbadać. Ha, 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 ha. Tu, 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 tu. Ale się gościu zlagował! A ja nie wiem, co robi. Hu, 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 hu. Oj, przegraliśmy. Dobra. Lecimy jeszcze raz tutaj. Hu, hu, hu. Ding. Na płytkę. Ciągle na tą płytkę. Dobra. Tutaj wybraliśmy Enderperłę. O, ta mapa jest dobra, żeby tutaj Enderperłę dobrze użyjemy, bo ktoś będzie patrzył w wodzie. Ja to zawsze szybko tak robię, zawsze wchodzę do domku, tam jest domek, o tutaj, i ktoś patrzy coś w wodzie, ja fu, i go pyk, nie żyje, co nie? I tak ciągle, i tak ciągle. Zobaczcie, jakie dziwne łóżka w ogóle. Tak. Tutaj mamy, tak, no. Ja tu patrzę w wodzie, niby. Dobra, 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 szybko, szybko, tak szybko to biorę, okej. Ktoś tu patrzy w wodzie, zaraz wam pokażę. Może jakaś taka sytuacja jest. Tak, spadł.
Przyjemnie, że spadł. Dla nas, tak? Dla niego. Nie! Dla nas tak, tak, dla nas tak, dla nas tak. Tuk, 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 nie, o, fail. Dobra. Lecimy dalej. Ja nie jestem taki doświadczony w tych Skywarsach. Uuu, to sama mapa. O, może być ciekawie. Kogo my tu pozdrowimy? E, nie mogę. Emer Gratka? mister Gratka. O, mister Dax dwa trzy. Oh yeah. Pozdrawiamy was, chociaż to nie będziecie oglądać. Oj, przepraszam. Nie będziecie tego oglądać na pewno. Coś mi się tak wydaje. Mhm. Dawaj, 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 Skywars, Skywars. Co w ogóle? Co? What? Dobra. Jedziesz, jedziesz, mały, jedziesz, jedziesz, Dawid. Mhm. Ja nic nie mówiłem. Go, go, Power Ranger. Patrzcie, patrzcie, jaki go, go Power Ranger. Patrz, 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 Gratka! mister Gratka! mister, on myśli, że teraz może do mnie iść. Nie. Nie, nie, nie. Ja nic nie mówiłem. Eee, ja jestem między... O, to tam mapa, przez które domki się wchodzi przez górę, tak. Przez górę się wchodzi, mam nadzieję, że polubisz. Tak, już ją lubię. Bardzo. Okej, okej, okej. Tutaj sobie... Codziennie wieczorem mam jakieś robaczki na monitorze, wchodzą mi przez okno. Pewnie tam się zagnieździły, tak jak na zimę robią to robaczki. Jakieś muszki. Malutkie, no. No. Dobra. Lecimy. O, mamy, dobra, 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 dobra. Kurczę, jeśli to oglądacie, to napiszcie mi, co jest lepsze. Yy, czy na przykład siekiera yy, enchantowana na ostrość jeden, czy kamienny miecz. A teraz w tym przypadku co jest lepsze tutaj? To czy to? Tak, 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 tak. No leć, leć, leć. Go, go. No chodź. A dobra, śnieżką mi tu nic nie zrobisz, koleś. Ja nie, tu śnieżką nic nie zrobisz. <laughs> Ja ci więcej zrobię. Coś tutaj. Hehe. Mam cię. Okej. Koleś tam. Ej. Gdzie jest ziomek? Ziomku, gdzie jesteś? Jak on przeskoczył? Ja też. Dobra. Tam jest jakiś koleś. Na tamtej wyspie się szykuje na kogoś. To, to fajnie na nas, na nas się on szykuje. Ale my go zabijemy w pięknym, epickim stylu. Tak, i co się stało?
No, dobra. Lecimy dalej, ziomeczki, budujemy, budujemy, budujemy. W ogóle... Ojejku, nie lubię tego buga. W ogóle, nie, nie wiem, zauważyliście, ale mam teksturpaka nowego. Mhm. Chociaż to nie jest zbyt bardzo ważne. Przyjemniej się na nim gra, o wiele. Ale nie wiem, czy to jest aż takie ważne, że mam nowego teksturpaka. Tam patrz, nikt do nas... Nikt do nas po nas nie idzie. Tam. Tam się biją kolesie. Możliwe, że do nas zaraz przyjdzie. Możliwe, tam już ktoś enchantuje sobie rzeczy i ma diaksowe. Tam też, więc będzie trudno. Mm, ktoś tutaj sobie zaszalał. Będziemy... O tak, pójdziemy do niego na shifcie. Mhm. Dzięki, ziomuś, za zrobienie drogi. O! Tak. Mam nadzieję, że nas nie zauważy koleś. Tutaj na razie nas nie widział. O, będzie się budował. My go to, to wykorzystamy. Tylko zepchniemy w sposób! Chciałem go zepchnąć, się nie udało. Dawaj, wirtualnie. Chodź tu. Chodź tu! Dobra, nie. Myślałem, że go zepchnę. Tutaj wchodzimy. Nie wiem, ilu minutowo. O, co za chwila mapa. Przyjemnie, przyjemnie. Nie wiem, ilu minutowy ten będzie odcinek. Ale na pewno nie będzie tak, że jedna mapka i tyle. Bo to jest za mało, tak naprawdę. Mm, pozdrawiam cię, Leonix. Pozdrawiam cię, Steku Gaming. Steku, nie Steel. Myślałem, że Steel on to ma nick, ale to nieprawda. Dobra, dobra, dobra. Mm, może damy drugie miecza, nie? Kill. A, i znów! To jest lepsze! Tak. W ogóle takim głosem mówię, jakbym był lektorem jakimś. Teraz takie było. Słyszeli show. Show. Tamten koleś robi show. Ula. Ten koleś na nas kampi. Nie zakampi zbyt długo. Mm, mm, buduje się. Próbuje bynajmniej. O, la bala. Co? What? Nie! Nie! Mm. Olala. Dajemy jeszcze raz, dajemy jeszcze raz, dajemy jeszcze raz. Teraz tu. Fu, taki hardcore.
No, nowa mapka jakaś. Nie, tak, nowa mapka! Bardzo ładnie, bardzo fajnie, nowa mapa. Zobaczymy, jak się na niej gra. O, Skillek Pro, właściciel serwela, serwela. Siema Skillku. Napiszę. No, jak widać, mam V I P a tam. Zauważ tego. Tutaj napisałem siema Skillku, ciekawe, czy mi odpisze. LOL? Lag? L O L O trzy dwa zero? LOL? Co jest? A, jeszcze nie dopracowali zbyt dobrze i się nie zniszczyło, tak. Mhm. A trzeba zapoznać się z tą mapką lepiej, przyjemniej, żeby było. Uff. Trochę tutaj nam utrudnili wejście do tej drugiej skrzynki, ale to nic. To nic, to tylko trochę jest utrudnione. Tu koleś, nie wiem. Gdzie oni są? Ten dopiero co wchodzi! Ten dopiero co schodzi, będziemy mieli szansę. Będziemy mieli dużą szansę. Tam Minecraft Blow! Nie, to tu jakieś. Jejku, ja tylko zobaczę jakieś skiny. Tak sobie. Może pójdziemy w jego ślady. O, już wiem, co lepsze jest. To jest lepsze. <laughs> Tak, Endercreury. Endercreury? Co? Endercreury. Boże, Boże, weź. Ogarnij Dałana w ogóle, weź, w ogóle weź, ogarnij Dałana, weź. Weź, w ogóle, co ty jesteś za człowiek? A. Pewnie tak połowa... Ech! Dawaj. U! Lak... Jest, jest, jest Enderperły! Tak! Nie! Nie, to, nie o to mi chodziło. Nie o takiego człowieka mi chodziło. Miałeś być moim kolegą, miałeś być moim kumplem. Ale w taki sposób się zabije. Nie będziesz moim kumplem. Nigdy. Już nie będziesz nigdy moim kumplem. I am lektor kropka P L X D. Słyszeliście to? Słyszę, słyszeliście to? X D. On gono. E, nyga, nyga. E. Tutaj sobie będziemy mieć parę. Ona to nie będzie wiedział. Wcale nie, nie będzie. Pum. Głupi jestem? Głupi jakiś jestem? <laughs> Co ziomek? O, zaczyna. Będzie skakał. Coś mi się wydaje. No nie chce mnie. Co? On chce sojusz pewnie. Coś mi się wydaje, że on chce, będzie chciał sojusz. Będzie chciał to... O, tak! Mm, nowa taktyka. Co to mnie bije? To to! Nie to to. No nie! Zbij mnie! Ding. Bum! To moja ulubiona mapka, tak, tak, tak. Kabum.
Moja ulubiona mapa, ulubiona tak, tak. Zawsze o tym marzyłam. <laughs> Nie, naprawdę moja ulubiona mapa. Okej, okej, o, prawie cały. Szkoda, że nie całe. I jop, i jop, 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 jop. Dobra, jop. Jop, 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 jop. Ziomka, jop, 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 jop. Całe ziomeczki. Hmm. Umlala. Umlala, mamy tu tylko sześćdziesiąt cztery bruku. Tylko sześćdziesiąt cztery bruku. Druku, nie bruku! Tak. Aha. Dawaj, dawaj, panie, panie, panie. Koksisz! Koksisz po prostu jabłkiem będę łowy perłowy, co? Jak to? Nie wierzę ci, że koksisz. Coś chcesz budować? Do mnie piesku. Ceny nie gra, niech nie grają roli. Kupiłem już prawie wszystko. Jeszcze wódka i mały drink. Co? Co to było? Kurde. Pierniczę tą grę w ogóle nie. Nie, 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 jeszcze jedna rundka. Mamy dwie. Wologrom. Dwie. Hmm, znowu ta rundka. Znaczy znowu ta mapka. Tak. Perła kre... Co? W ogóle ktoś chce coś ze mną pograć, to zapraszam na Need for Speed World. M, M, Need for Speed World przede wszystkim Battlefield Heroes. Z tego może jakiś się filmik pojawić. Nie seria, filmik. Jedynie FIFA, kurna, przedłużają tylko ładowanie się, jak wam. <clears throat> Ile trwa? Jestem ciekawy. Zobacz. Dopiero siedemnaście minut? Co? Dziwne. Nie wierzę. Nie, kurde, nie wierzę i tyle. Do dwudziestu minut nie to... Ech, niech to potrwa, bo ja to coś z językiem sobie robię. Złego? Nie wiem. Coś tu mi się przejęzycza. Jestem taki koksu, że spadnę! Że spadnę! Tak. Jejku! Nienormalne jest nasze grę. Wcale w ogóle nie fajnie. Nie. Lecimy dalej. Znów tak. Płyt... A to ta mapa wkurzająca. No, ona wkurzająca jest bardzo, bo tutaj trzeba... Widzicie te pajęczynki? Tam piszę. Nie powiem. Bo sam dobrze nie pamiętam, ale coś z mumią. Z mumią? Coś z mumią. Dobra, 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 dobra. Dawaj, dawaj.
Co? O, teraz wiem, co jest lepsze, panie, panie. Teraz to ja nie muszę się zastanawiać w ogóle. Wyjdź mi z tego gry. Wyjdź mi z tego gry. Już tam ktoś się nas czepić chce. Cześć! Cześć! Mhm. Kozak taki, dawaj kozak. Ej, kozak! Kozak, dawaj! Tam jest pewnie jakiś gościu. Tam jest jakiś gościu! Złodziejos! To ty ko... ale kozak! Podpalił mnie i myśli, że jest fajny. Patrzcie tylko. To, to jest woda! On ma lagun, lagun, razum. Mhm. Ja mam enderpełę. Nie za... Waham się jej użyć! No. What help is... What? Mhm. Mhm. Remove, remove. Co? Tam jakiś gościu jest? Jest jakiś bez... Bez zbrojki! Co ze mną jest? Nie, złamię się wędką to tam... Nie, nie skoczyłem! Tu. I dżunglowa mapa, czyli od razu pyk. Wszystkich zakatrupię może tak. Chciałem sprawdzić, co się stanie, jak rzucę enderpearl. Patrzę, że jej nie odzyskam. Ojej. Smutna historia. Mhm, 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 mhm. On myślał, że miał na mnie haczyk. Tam koleś. O, jej, mam enderpearl. O, odzyskałem. Jest, czuję się szczęśliwym człowiekiem. Idziemy po następną skrzynkę. Jest następna skrzynka, a znów nie muszę się zastan zostani zosta zostaniwać, chciałam powiedzieć. Orle, orle szarobury, co? Ja tu piernicze chmury. Cześć! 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 Cześć, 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 Pako! Mako, Pako! Ja nie, nie, nie czuję się zdezorientowany. O, ja nie wiedziałam, że w ogóle to skrzynki są. A i wiedziałam. Nie, nie wiedziałam chyba. Jak stawi z boku wodę, to on jest fajny? Co jeszcze planujesz, ziomek? Co jeszcze dobrego planujesz? Odsuń się ode mnie, bo nie chcę z sobą się w ogóle znać. Wezmę to na pięć i kozak jestem. Nie chcę cię z tobą znać, dawaj sojusz w ogóle. No, dawaj sojusz, ja cię przy tym zabiję. Bo taka jest moja taktyka.
Lubię tą taktykę bardzo. Sojusz. No dawaj sojusz. Dawaj, dawaj sojusz. Pobijemy się. Fight. Hu, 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 hu. O tak. No sojusz. O tak, taki. Taki sojusz! Nie. Taki sojusz. Dawaj, dawaj kozak, jeszcze dawaj, dawaj kozak, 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 kozak. Nie kozak. Niestety, nie kozak. Mm. Jej! Spełniło się moje marzenie. Tak. Dobuduję, bo nie jestem pewny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Od, od budy się górują, chciałem powiedzieć. Od góry się budują. Od budy się górują, co? Yy, ja tu nic widzę, ślepy nie jestem. Aż taki. I znam jego taktykę. Wejdę na górę i poczekam na niego. Poczekam. Może sobie, to ja, może to ja będę ofiarą jego. Dobra. Wszedłem. Panda panda łapa, pa panda łapa, pa pa. Dawaj, wchodzimy. Wchodzimy, kozaku. Tam oni, oni się tam chcą dostać. Dobra, dobra, lecimy z tym koksem. Kozak? Kozak? Znam cię. Znam cię i znam twoją taktykę. Myślałeś, że jesteś fajny. Ale już nie jesteś fajny. Tam. Kozak, to dawaj sojusz. Kozak. Flexet baracuda, co? <clears throat> Flexiedzie baracudo. Nikt cię nie lubi. Mm-mm. Ja cię też nie lubię. Myślę, że jest kozak, jak ode mnie ucieknie. Ja dzisiaj już powiedziałem razy. Kozak. Myślał, że nie trafi. Myślisz, że jest taki kozak i trafi? To się pomylił. Jesteś w wielkim błędzie, kolego. Nie jesteś kozak. Nie trafi. O, buduje się do mnie. No. No chodź. Chodź, chodź, ja tylko chcę. Chodź tu się blisko. To? Słyszeliście to? Jakim ja to powiedziałem? Rytmem. Rytmem. Jakim ja to rytmem powiedziałem? Co? Nie znam takiego słowa w ogóle. Rytm. Dobra, to jest ostatnia rundka, przyrzekam. Uch, bym spadł. Czekaj. No buduję sobie jednego, może trzy klocki. O, teraz jestem pewny, że nie spadnę. Gdybym spadł, bym, bym wielką jedną ciotą. Tak! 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 Bym był ciotą. Ale ziemia buszko, żeby nie umrać! Żeby nie umrać. Ziemia buszko! <laughs> Dobra. To była już ostatnia ręka. Ja byłem P L Gameplay Gaming. I to była nowa seria, pierwszy odcinek naszej nowej serii. Tutaj o Mikołaja chodzą. Boże, niedługo święta, za osiem dni. Za osiem, za osiem dni, za osiem, siedem dni, coś takiego. Chyba osiem. Dobra, więc ja się z wami żegnam. Byłem P L Gameplay Gaming. To był Skywars, play kropka p l. Powinniście mnie o-, mieć opis w opisie. Znaczy ten, mm, li-, y, I P w opisie. I to wszystko. Opis jest tam na dole. Tam, tam czeka. No i to wszystko. Ja byłem P L Gameplay Gaming. Cześć. Naprawdę. Fazowy odcinek.